Hejka widzowie. Oni teraz się właśnie przyprowadzają, więc zaczynamy.
Ej, no to miał być Sonic, a nie...
Och, te dzieciaki, idę im pomóc. Jezus. Nawet poduszki się nie mieszczą. O Jezus. I tak na zasadzie to nie... A moment, coś do spakowania. Tu mamy cyk. Bo jeszcze bierzemy to i tak. A ja wezmę te poduszki. A co? No, nie mogę zamknąć, Boże. Dlaczego?
Ej! Lena!
Co? Czekajcie.
Niech
O Boże, nie mogę tego zamknąć. A weź. A spróbuj się nie zamknąć. No. I idziemy.
No widzowie, na razie ten domek tak wygląda, bo mój telefon jest rozładowany, ma 13%. A i patrzcie jeszcze na dole. Więc na dole to tu mamy szatnię, takie jakby. Tu mamy kuchnię, salon. Nie wnikajcie, że tyle telewizorów. O kurczę, czekajcie. Bo tu za kanapą się znalazł telewizor. No więc tak wygląda w środku, a tak wygląda na zewnątrz. I bajo! Bajo!